Dzień dobry, witam serdecznie. Bardzo mi miło, że możemy się spotkać na śniadaniu prasowym. Chcę przede wszystkim przedstawić, co się działo w Parlamencie Europejskim od początku kadencji. Parlament na początku wybrał oczywiście swoje władze, ukonstytuował się. Jestem w grupie Europa Suwerennych Narodów jako poseł do Parlamentu Europejskiego. Zasiadam w Komisji Przemysłu, Badań Naukowych i Rozwoju. To jest jedna komisja, a druga komisja, w której jestem członkiem, to jest Komisja Petycji, która rozpatruje petycje wnoszone do Unii Europejskiej. Poza tym jestem też członkiem delegacji Unia Europejska Karaiby i zastępcą w Komisji Prawnej. Zajmuję się między innymi sprawami o uchylenie immunitetów w Parlamencie Europejskim. Zresztą teraz będę prowadził pierwszą sprawę, a tych wniosków jest już złożonych sporo. Jeżeli chodzi o samą pracę parlamentarną, to mnie najbardziej zaskoczyło, chociaż wiedziałem o tym wcześniej, że parlament ma dwie siedziby, natomiast zaskoczyło mnie to, w jaki sposób odbywa się ta wielka wędrówka ludów, dlatego że z jednej strony Parlament Europejski ma siedzibę w Brukseli, z drugiej strony ma siedzibę w Strasburgu i co miesiąc na posiedzenie, które trwa 4 dni, pracownicy przejeżdżają z jednego miejsca w drugie, zajmuje to około 6 godzin, jest to strasznie niegospodarne. Zresztą podczas debaty budżetowej było sporo głosów, że należy to zlikwidować, ale póki co nie zanosi się na to, bo trzeba by na to zgody wszystkich państw, a Francja raczej się na to nie zgodzi, także te dwie siedziby pozostaną. Jeżeli chodzi o pracę, to zajmowałem głos podczas debat parlamentarnych, można je na stronie europarlamentarnej, później prześlemy linka znaleźć. Mówiłem m.in. o kryzysie na rynku energii, o kryzysie na rynku stali, o kryzysie w przemyśle motoryzacyjnym, ale także na temat sytuacji w Wenezueli, czy na temat raportu Draghiego i raportu Lenty, który ostatnio był prezentowany w Parlamencie Europejskim. Zadaję też pytania, jest to taki rodzaj interpelacji do Komisji Europejskiej, na które Komisja ma obowiązek odpowiedzieć. Zapytałem m.in. o kwestię kontroli płynów na lotniskach, o sprawę Pawła Rubcowa, tego wydalonego z Polski dziennikarza, w zasadzie wymienionego z Rosją, który okazał się rosyjskim szpiegiem, a którego wcześniej Unia Europejska wskazywała jako przykład pogwałcenia zasad praworządności w Polsce. Pytałem też o dyrektywę podatkową i o kilka rzeczy dotyczących aut spalinowych.
Poza tą pracą w Parlamencie Europejskim, czy to w Brukseli, czy w Strasburgu, też prowadzę działania tutaj na miejscu w Polsce. Otworzyłem już biuro w Częstochowie, otworzyłem biuro w Mysłowicach. Jutro będę otwierał biuro w Siewierzu. I też kolejne biura czekają na otwarcie: Katowice, Zabrze, Bytom, Rybnik. Te wszystkie biura też będziemy otwierać. Jestem do dyspozycji Państwa i wyborców. Staram się rzeczywiście te wszystkie zapytania, sygnały transportować dalej i też bardzo ściśle współpracuję z naszym posłem tutaj z okręgu katowickiego, z Grzegorzem Płaczkiem, który oczywiście ma inne kompetencje niż ja i tutaj wzajemnie się uzupełniamy, jeżeli chodzi o politykę krajową. Dziękuję i przekazuję głos mojemu gościowi, posłowi Grzegorzowi Płaczkowi.
Bardzo dziękuję. To bardzo ważne, co europoseł powiedział, że rzeczywiście na co dzień zajmujemy się różnymi tematami, a to oznacza, że uzupełniamy się w tych naszych codziennych staraniach. Zresztą europoseł ma też inne narzędzia, z których może korzystać. Poseł również może w Polsce korzystać z narzędzi, które na co dzień są niedostępne dla europosłów polskich, którzy pracują w Brukseli i w Strasburgu. Zacznę od tego, że staramy się nie tylko jako posłowie, europosłowie, ale jako cała społeczność związana z Konfederacją, a w naszym przypadku jesteśmy posłami Nowej Nadziei, działać i pracować, dlatego że mamy świadomość, że jesteśmy na takim etapie, że tylko ciężką pracą, uczciwością i pełnym zaangażowaniem jesteśmy w stanie budować partię. Budujemy i rozwijamy Nową Nadzieję, czego doświadczamy niemal każdego tygodnia. Pan europoseł raczył wspomnieć o nowych biurach europosła, natomiast my również jako Nowa Nadzieja otwieramy nowe biura. Już nie jesteśmy tylko i wyłącznie w Katowicach i w Tychach, ale również nasi działacze codziennie działają i angażują się w pracę w Chorzowie. Za niedługo będziemy obecni również w Piekarach Śląskich, we wszystkich właściwie większych miastach, gdzie budzą się ludzie i widzą, że dzieje się coś niedobrego, coś niepokojącego. Tam próbujemy rozwijać te lokalne społeczności i bardzo się z tego cieszymy i bardzo dziękujemy, zapraszając oczywiście wszystkich tych, którzy chcą nam pomóc. Problem z polską polityką od lat polega na tym, że ludzie się brzydzą polityką i nie chcą do tej polityki iść. W związku z tym próbujemy trochę odkłamać tą całą rzeczywistość, a najlepiej chyba jest zachęcać własną postawą. W związku z tym wiem doskonale, jak zajęty kalendarz swoimi zawodowymi działaniami ma europoseł. Ja również staram się reprezentować godnie Ślązaków i korzystam z możliwości po pierwsze zabierania głosów w polskim parlamencie. Ja sobie zrobiłem na potrzeby dzisiejszego zaproszenia Kilka liczb przygotowałem, żeby poszło w świat, bo wszyscy politycy zawsze mówią, że coś robią, a nie chodzi o to, żeby mówić, ale żeby rzeczywiście działać. Więc jako poseł Nowej Nadziei, jako poseł Konfederacji w ostatnich kilkunastu miesiącach wysłałem z mojego biura poselskiego 185 interwencji. To dosyć imponująca liczba, ale nie wynika ona tylko i wyłącznie z moich starań, ale również z zaangażowania dołów. Dlatego, że u nas w Nowej Nadziei, u nas w Konfederacji dzieje się rzecz niespotykana, jeżeli popatrzymy na inne partie, czyli angażujemy również do tych aktywności, do wsparcia, nazywamy to ogólnie doły, czyli osoby, które w swoich miastach działają i nie tylko informują nas o patologiach, ale również angażują się, przygotowując nam pytania, zagadnienia. To wsparcie jest bardzo ważne, nieocenione wręcz bym powiedział. I właśnie te 185 interwencji to jest efekt nie tylko naszej pracy, ale również efekt pracy wszystkich, którzy są w Nowej Nadziei. 29 interpelacji, ponad 60 pism i zapytań. W polskim Sejmie, reprezentując Nową Nadzieję, Konfederację oraz wypowiadając się zgodnie z naszym programem, bo mamy przecież Konstytucję Wolności, z której jesteśmy dumni, bo tam są zawarte wszystkie nasze postulaty, wszystkie nasze marzenia o wolnej i uczciwej Polsce. W polskim Sejmie, reprezentując to, w co wierzymy, że jest najlepsze dla Polski, zabierałem głos 72 razy i złożyłem 21 oświadczeń. Te liczby oczywiście, mam nadzieję głęboko, że są potwierdzeniem, że razem z panem europosłem Marcinem Sypniewskim działamy. Chcemy te najbliższe lata przed Marcinem 4,5 roku, mniej więcej, przede mną 3 lata. W związku z tym chcemy na koniec kadencji móc popatrzeć w oczy tym osobom, tym Polakom, którzy zdecydowali, że to my reprezentujemy ich w Polsce i za granicą, móc popatrzeć im w oczy i powiedzieć, że wykonywaliśmy swój mandat z pełnym zaangażowaniem. Chciałem serdecznie wszystkich młodych, ale nie tylko młodych Polaków zaprosić do tego, żebyście do nas dołączyli. Dlatego, że czegokolwiek, czy w polskim parlamencie, czy w europarlamencie się nie dotkniemy, jest albo patologiczne, albo antypolskie. Mamy tego świadomość. Codzienna niemalże wymiana doświadczeń i wiedzy między nami tylko potwierdza to, że obszarów jest bardzo dużo i potrzebujemy merytorycznych ludzi do tego, żeby nas wspierać w tych naszych działaniach, dlatego że partia, że posłowie są tak silni jak osoby, które również stoją, nazwijmy to w drugim szeregu, ale te osoby są równie, równie ważne. Chciałbym zaprosić wszystkich młodych, korzystając z tego dzisiejszego spotkania, dlatego że Nowa Nadzieja ma również, nazywamy to dumnie, młodzieżówką, czyli to jest grupa osób młodych do 18 roku życia, najczęściej, chociaż zdarzają się też osoby starsze, które angażując się, przygotowywują się również do roli później osób, które będą na poziomie czy lokalnym, czy wojewódzkim, czy ogólnopolskim, czy jak widać również ogólnoeuropejskim. Będą to osoby, które będą przygotowywały do tego, żeby kiedyś przejąć po nas schedę.
No bo każda partia, kiedy rozpoczyna walkę o swoje wartości, no musi mieć również przygotowane swoje zaplecze, osoby, które potem będą kontynuować to, co walczymy. Staramy się pamiętać o wszystkich kluczowych obszarach, czyli o gospodarce w przypadku europosła. Ja zasiadam w Komisji Zdrowia, w Komisji Edukacji, Nauki i Młodzieży. To są te obszary, gdzie najbardziej dotkliwie czujemy i odczuwamy zmiany, które napływają do nas, te lewicowe zmiany, które napływają do nas z Brukseli, ze Strasburga do Warszawy. I to te obszary, gdzie najłatwiej można wyłapać to, że te wszystkie zmiany niestety nie są propolskie, tylko to są zmiany, zwłaszcza w tych obszarach, którymi my się zajmujemy, to są zmiany, które w perspektywie nie kilku miesięcy, ale kilku lat przyniosą nam więcej szkody niż pożytku. Próbujemy pamiętać o górnictwie. Próbujemy pamiętać o służbie zdrowia, próbujemy również pamiętać o tym, w jakiej agonii jest Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy, KRS, to wszystko, co się dzieje obecnie w Polsce, co niestety powoduje, że my jako kraj mamy wiele problemów również w Warszawie, żeby zrozumieć, jakimi nieetycznymi działaniami kieruje się obecny rząd. Próbujemy nie obrażać, próbujemy definiować problemy, próbujemy go naprawiać. Także bardzo serdecznie kończąc, zapraszamy Państwa wszystkich do tego, żebyście się Państwo zaangażowali, żebyście Państwo świadomie razem z nami rozwijali nasz kraj, żebyście nam, krótko mówiąc, pomagali, dlatego że my jesteśmy, raz jeszcze podkreślę, tak silni jak osoby, które z nami na co dzień współpracują. I zakończę to chyba najbardziej mi bliskim sercu zdaniem: niech żyje wolna i niepodległa Polska. Właśnie o taką Polskę razem z panem europosłem walczymy.
Pięknie. Jeszcze dopowiadając, bo poseł Płaczek wspominał o gospodarce, oczywiście najważniejszym tak naprawdę problemem w Parlamencie Europejskim, którym się zajmujemy i którym również ja się zajmuję, też staram się angażować w rozmowy branżowe, zarówno i jeżeli chodzi o górnictwo, jeżeli chodzi o hutnictwo, to tym problemem jest powstrzymanie tej bardzo szkodliwej polityki klimatycznej Unii Europejskiej z Zielonym Ładem na czele. I właśnie w tym celu prowadzę spotkania, czy to branżowe, też zamawiam opracowania z Parlamentu Europejskiego. Widać pewne przesilenie, dlatego że nie tylko w Polsce mamy do czynienia z kryzysem, czy to na rynku stali, czy to na rynku motoryzacyjnym, czy to też w branży górniczej i widać, że jakiś problem tam, świadomość o problemie dotarła też do grupy trzymającej władzę w Unii Europejskiej. Ostatnio odbywały się debaty na ten temat i wydaje się, że tam też już jest poczucie, że coś trzeba z tym zrobić, bo naprawdę musimy w tej chwili bardzo mocno zawalczyć o polskie górnictwo, o hutnictwo, czy też o to, żeby przemysł motoryzacyjny nie skończył się w Europie, bo niestety w tej chwili na to wygląda, bo to pociąga za sobą też Upadłość, likwidację polskich firm, które są podwykonawcami koncernów motoryzacyjnych. To jest bardzo ważne wyzwanie i to jest tak naprawdę główny problem, główne zagadnienie, którym zajmuję się w Parlamencie Europejskim. Druga kwestia to jest kwestia imigracyjna, która teraz też do debaty polskiej powróciła. To jest kwestia paktu imigracyjnego, który jest też szkodliwy i będzie miał negatywne konsekwencje dla Europy, ale także i dla Polski i nie możemy tutaj odpuścić, dlatego że też będąc czy w Brukseli, czy w Strasburgu, widzę, do czego prowadzi ta polityka otwartych drzwi i trzeba z nią raz na zawsze skończyć. I trzecia kwestia, o której też poseł Grzegorz Płaczek mówił, to kwestia ideologii lewicowej, która jest też przepychana, która jest wpychana w zasadzie w każdy akt wychodzący z Unii Europejskiej i też tutaj aktywnie walczę podczas debat, jeżeli chodzi o te propozycje przedstawiane, jak również no, podczas głosowań, gdzie możemy za pomocą przycisku do głosowania z tym walczyć, żeby protestować przeciwko takim praktykom. Z mojej strony to wszystko.
Ja jedno zdanie uzupełnienia, ależ piękny symbol, podczas kiedy pan europoseł właśnie przed chwilką mówił, zgasło światło, mamy blackout.
Tak, dokładnie. <laughs> Blackout.
Niech to będzie pewna klamra.
I tak właśnie niestety rynek energii wygląda, że jeżeli nie chcemy mieć w Polsce blackoutu, to musimy rzeczywiście o to bardzo mocno walczyć. Dziękuję.
Myślę, że pięknie nie mogliśmy zaplanować tej symboliki.
<laughs> Dokładnie. Dziękuję serdecznie.
Wszystkiego dobrego.